Witajcie, kochani! Dziś druga odsłona zachęty turystycznej z okolic Skarżyska Kamienna, czyli związanej z pradziejowym Rydnem. Najpierw podsumuję część poprzednią, aby nam się wszystko w głowie ładnie poukładało, a następnie opowiem nieco więcej na temat kopalni hematytu. Zapraszam w teren. Być może ta kopalnia właśnie w tym lesie była, w łąkach może.
A no chyba las jest podejrzany, no bo to...
No, już zaraz dojdziemy też do tego kamieniołomu, gdzie ewidentnie czerwoną ziemią było.
No to chodźmy dalej, zobaczymy, może jest przejście.
Dlaczego jest takie, ponieważ po pierwsze zagęszczenie, takie jakie miało go nie być, drugie użycie nazwy protomiasto, ponieważ
No to jest skojarzenie pierwszego odkrywcy, czyli...
było tak, pierwszego odkrywcy i w dodatku nie bardzo dotrzemy do tego, co on tam znalazł. I tu jest w tym cały problem. No może drugiego odkrywcy, bo to był Krukowski.
Tak. Tak, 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 Krukowski.
Ale ten główny, powiedzmy, odkrywca. Ponieważ teraz to wszystko potem było niszczone przez kopalnię piasku, przez jakieś wysypisko śmieci, potem przez nielegalną eksploatację tego piasku tutaj, więc te stanowiska były mocno niszczone. No ale jego skojarzenie właśnie było takie, że górnicy, czyli, czyli ktoś, kto się zajmuje wydobyciem, domy nad wyrobiskiem, czy nad wyrobiskami, kawałek dalej coś nazwał protomiastem, czyli miejsce, w którym się handluje, no, tak mówiąc współczesnym językiem, krzemieniem i czy ochrą nawet, już przerobioną żarna znaleźli. Czyli hematy przerobione na sproszkowaną ochrę i na taką jakby maść z tłuszczem, czyli coś mazistego z tej ochry i krzemieniem. Krzemieniem też nie w postaci gotowych buł, tylko takiego jakby półfabrykatu do narzędzi. Krukowski to porównał, że to tak jakby w dzisiejszych czasach ktoś sprzedawał stal narzędziową po prostu i ludzie po to się zjeżdżali. I ciekawą też rzeczą jest to, że właśnie na Grzybowej Górze, którą <laughs> próbowaliśmy znaleźć, a którą może jeszcze znajdziemy, były zakłady przetwórstwa krzemienia.
Znajdziemy.
I to były tylko zakłady przetwórstwa, nie znaleziono przy tym miejsc mieszkalnych. Były tam jamy zasobowe z bułami krzemienia, z których można było sobie wyjąć jakiś kawałek, wstępnie go obrobić, żeby już dać komuś taki przygotowany surowiec, nawet taki, na którym widać, co on jest wart. Bo wiadomo, jak taka buła, no to oni może mieli lepsze oko w tamtych czasach, ale teraz to nie bardzo widać, co jest w środku.
Mhm.
I mógł po prostu na coś wymienić, czyli mówiąc współczesnym językiem sprzedać. Czyli według niego, Krukowskiego, protomiasto się tym zajmowało, tam pracowali kamieniarze, krzemieniarze i w innym miejscu pracowali górnicy. Czy to była jedna grupa rodzinna, taki klan, czy nie, no to trudno też powiedzieć. A jest też właśnie kolejną ciekawostką, że najczęściej takie przetwórstwo krzemienia, które nie jest na własne domowe potrzeby, to jest przy kopalniach. A tutaj nie było przy kopalni, oni ściągali to, ten krzemień z kopalni i tutaj wspólnie razem z, dystrybuowali z tym hematytem, znaczy z tą ochrą.
No brzmi to bardzo współcześnie.
Brzmi współcześnie i brzmi to tak, że tutaj naprawdę wszystkich mogło przy, przyciągnąć, bo to były dwa takie podstawowe towary paleolityczne.
Hmm. Biorąc pod uwagę, że ludzie chyba dużo wędrowali wtedy, no to...
I nawet przyciągnęło, bo znalezienie czterysta stanowisk i to przy zniszczeniu terenu, na pewno było ich więcej, znaczy na pewno, no, jest bardzo prawdopodobne.
Mhm. Mhm.
To jest duże zagęszczenie na, na tak niewielkim miejscu. No i tak jak mówiłam, najbogatsze te domostwa, po, nawet po jakości, bo nic innego nie zostało, ale po jakości kamienia, który znaleziono, to były w okolicy wyrobiska. A im dalej wzdłuż rzeki i po drugiej stronie rzeki, <clears throat> to wręcz jak inny świat.
Mhm.
Tam to, to wszystko już było biedniejsze. Krzemień byle jaki, no osiedla może po prostu tymczasowe. To znaczy ktoś tu przychodził, budował sobie jakiś tam szałas, namiot stawiał, załatwiał co miała, wszystkie transakcje, życie towarzyskie.
To co? Próbujemy przejść do, przez las do kopalni?
Do kopalni. Tak.
Wydaje się.
I potem wracał do siebie, do domu.
Do domu, no.
No więc sobie można...
Do, na swoją... Kontynuował swoją podróż, no bo to wtedy chyba nie była epoka domów.
No było, znaczy wszystko na to wskazuje, że oni tak nie porzucili tego. Oni tu siedzieli ci przy tej kopalni. Czyli oni raczej nie wędrowali. Za dobre miejsce mieli, taka lokalizacja, żeby ją porzucić, żeby ktoś inny tu ją potem przejął.
No okej.
I po co by wtedy tak organizować ten krzemień w tych, tych, i trzymać w tych jamach? To nie wygląda na wędrowanie.
Okay. Nie, no to wygląda na niezłą manufakturę.
Zwłaszcza, że w tej sytuacji można, to, to ja tak spekuluję, że w tym momencie można, jak akurat nie, nie wędrują renifery, no to można się za te renifery wymienić na ochrę lub krzemień.
I, i sprzedaż. No tak.
I wtedy mamy i skóry, i mamy i jedzenie. I dlatego właśnie to stanowisko jest tak niewiarygodne. Tych, z tych powodów, które może w ogóle przewrócić do góry nogami pojęcie paleolitu, tak?
No czekaj, bo chyba chodzimy komuś w szkodę.
Tak. To jak wtedy ludzie żyli.
Weszliśmy do kamieniołomu. Znaczy może nie kamieniołomu, tylko kopalni. Zapewne piachu.
Jedno z miejsc, które się być może wyraźnie jest powiązane właśnie z kopalnią,
Sprzed dziesięciu tysięcy lat.
biorąc pod uwagę czerwone zabarwienie ziemi, a jak nie z kopalnią, która może była obok tam
Gdzie żeśmy?
w tych krzakach i w tym, w tym lesie, to miejscem przetwórstwa hematytu na ochrę, biorąc pod uwagę ten cały pył czerwony przesiąkający ziemię.
Krzemień, jakiś tak pięknie zakończony, krzemień czekoladowy, bo ludzie w paleolicie z jakiegoś powodu bardziej cenili krzemień czekoladowy niż ten pasiasty taki piękny z Iłży na przykład.
Być może technicznego. Trzeba by popróbować
Łupać to może on po prostu był lepszy, może lepszy.
zrobić jakieś narzędzia, <laughs> tak.
No narzędzia jakieś może były.
Może ostrzejsze noże, ostrzejsze krawędzie, twardsze, trudniej łamliwe.
Hematyt w Rydnie pochodzi z czasów zgromadzenia go w postaci takiego żwiru i otoczaków na plaży Triasowego Morza, które potem stwardniało takim lepiszczem, pozostało do czasu kopalni hematytu. Jeśli by tu była ta kopalnia hematytu, albo w tym lesie też.
Nie musiało to być jedno miejsce.
Właśnie nie musiało to być jedno miejsce i nie jest to tak, że to jest taki ciągły pokład, ponieważ były to takie, były to wychodnie pozostałe po tej plaży.
A hematyt to co?
Jak to co?
Co to jest tak naprawdę?
Ruda żelaza.
Aha, okej.
To jest hematyt. Nie widać, trochę dalej. To jest hematyt.
Aha. Dobrze.
Tak się w ogóle zastanawiam, czy dlaczego akurat hematyt? No ja wiem, że czerwony to barwa krwi, ale czy przypadkiem też nie, nie ma to tej cechy, że kula bryma, bryła nie musi być czerwona. Dopiero rysa jest czerwona, czyli tak samo jak ciało ludzkie jest, jakie jest. Dopiero jak się je skaleczy, to się pojawia czerwone.
Mhm. No tak.
Także nie wiem, czy też to nie grało roli, że akurat ochra, akurat z hematytu właśnie to była bardzo ważna. Do czego jej używali? Trudno powiedzieć. Znaczy na pewno wiadomo, że w celach kultowych, na pewno wiadomo, że posypywali zmarłych. W miejscach, gdzie, w których chowali zmarłych, znaleziono czasami dwa szatany przeleciały.
Lucyfer.
Lucyfer z kimś.
Z kolegą.
Kolego. Na piwo. W każdym razie czasami znajdowano jamę grobową pomalowaną ochrą od wewnątrz, czasami strop jaskini. Podobno również używano, co można się domyślić, jeśli tak, w celach leczniczych, barwienia skóry, w ogóle jako farbę. W tamtych czasach potrafiono wyrabiać, jak mówią naukowcy, hematyt w odcieniach od żółtego, znaczy ochra w odcieniach, odcieniach poprzez prażenie, od żółtego, poprzez różne odcienie czerwieni do fioletowego.
Troszkę to przypomina przegrzanie żelaza.
Tak, to przez właśnie jakieś prażenie to robili. A używali jej tyle, że w miejscach domostw wcale nierzadko po prostu jest na tych całych stanowiskach ziemia zabarwiona na czerwono. Teraz odkrywana jest po prostu tam czerwona.
Tak troszeczkę jak pod korodującym żelastwem współczesnym.
No tak, no nie wiadomo, co po nas odkryją. Też może powiedzą, że używaliśmy ochry w celach kultowych. Koordynaty G P S dotyczące odwiedzanych miejsc, jak zwykle pod filmikiem. Bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam na następne odsłony zachęt turystycznych. Pozdrawiam!